Siema widzowie, będziemy otwierać klucze.
Nie dziwcie się, czemu mamy już dwa korony, bo wypadło z tej oto skrzyni. Z tej, z tej. Czekaj. Było cięcie na chwilę, bo musieliśmy to do kosza zrobić. Dobra. Teraz animację jedną robimy. Zobaczcie, ile tego. Jak będę mieć ileś tam chyba subskrypcji, nie wiem ile, ale będę robić live. Korona! Korona! Widzowie, korona! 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 Ktoś chce? Dajcie suba na tym kanale.
Dawajcie niki w komentarzach, co wybierzemy jedną. Ja będę wybierać.
My będziemy razem. I dodatkowo wrzucimy też jeden, znaczy stak anarchicznych kluczy.
Opłaca się ten serwer. Teraz ja będę otwierał, będziemy robić cięcie.
Dobra, cięcie.
Teraz ja, widzowie.
Teraz mój kolega, co tu stale coś siedzi. Dobra, cięcie.
Koronę mamy!
Dobra, cięcie. Mam właśnie dropo z tego dropu. Sorry, że tego nie było, ale... Siema widzowie, ta... Znaczy, już było siema, teraz otwieramy właśnie petów.
Ty, pajączka dostałem!
Dobra, i co to daje? Uuu. Dwa dodatkowe obrażenia. To jest słabe.
Pudzianek. Pająk.
A pajączek to już, wiecie. S. Mamy koronę anarchii. Mamy już cztery korony anarchii, zobacz. Raz, dwa i mamy jeszcze dwa Ender Chesty. To ja wybiorę trzy osoby, które dostaną te. Zgłoście się. Subskrybujcie mojego kolegę. Niech powie swój kanał.
Czat na 2016 razem. Jeszcze wam otworzę klucze.
Czekaj. Dobra, cięcie. Widzowie, to już było. Teraz będzie na szybko. Excalibury dwa nam dropiły jakoś. Dobra, zobaczcie to. Widzicie? Widzicie, jak to się robi, kurczę. Dobra. To nam dropiło ze skrzynki.
Kończymy, widzowie, odcinek.
No, bo już jesteśmy zmęczeni tym, nie? Dobra, pa, widzowie. Siemano.
Siema.